Cześć! Dzisiaj trudny temat, czyli zarobki w tenisie. Czy kobiety powinny zarabiać tyle samo, co mężczyźni na korcie? A może wcale nie? Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. Na ten temat od dawna chciałem nagrać odcinek na kanale, a pretekstem niech będzie sytuacja, jaka wydarzyła się ostatnio w Kanadzie. W Kanadzie to odbyły się dwa turnieje, właściwie na tym samym poziomie ATP 1000 w Toronto i WTA 1000 w Montrealu, czyli dla kobiet i dla mężczyzn. I to były turnieje generalnie z tego samego poziomu pod hasłem Canadian Open, ale no właśnie, zarobki, tutaj macie grafikę, jak wyglądały zarobki, jeśli chodzi o nagrody dla tenisistów i tenisistek, jeśli chodzi o te najwyższe rundy, czyli finał, półfinał, ćwierćfinał. Jeśli chodzi o temat zarobków w kobiecym i męskim tenisie i różnice między nimi, to trzeba zacząć od takich podstawowych informacji, czyli generalnie rzecz biorąc, kobiety i mężczyźni w tenisie na korcie zarabiają tyle samo tylko w turniejach wielkoszlemowych, czyli 4 imprezy Roland Garros, Australian Open, Wimbledon i US Open oraz w rozgrywkach reprezentacyjnych, czyli Billie Jean King Cup to kobiet, Puchar Davisa mężczyzn i w rozgrywkach damsko-męskich, czyli United Cup. To są nowe rozgrywki, które powstały w tym roku. W pozostałych imprezach z kalendarza zarówno męskiego tenisa, jak i kobiecego te nagrody finansowe są różne, a te pozostałe imprezy stanowią o większości kalendarza zarówno ATP, jak i WTA. Daily Mail wyliczył nawet, że te różnice sięgają około 34% na korzyść mężczyzn. Turnieje wielkoszlemowe to jest zawsze 2 tygodnie, czyli 2 tygodnie razy 4 to jest 8 tygodni, tyle trwają generalnie turnieje wielkoszlemowe w danym sezonie, co oznacza, że przez większość sezonu kobiety i mężczyźni zarabiają różnie na korcie. Z jednej strony dziś jest i tak lepiej niż było kiedyś. W przeszłości tenisistki zarabiały dużo, dużo mniej niż analogicznie tenisiści. Te różnice były wielkie. Zaczynały tenisistki z bardzo niskiego pułapu, mężczyźni zarabiali dużo więcej. Z drugiej strony nadal pojawiają się apele o to, żeby kobiety zarabiały w tenisie więcej, żeby zarabiały tyle samo co mężczyźni. Te apele pojawiają się również ze stron czynnych tenisistek, między innymi Igi Świątek czy Jessiki Peguli. Polka i Amerykanka apelowały w ostatnich miesiącach właśnie o to, żeby zrównać te nagrody, a przynajmniej zwiększyć, podając za przykład męski tour. Teraz zacytuję Igę Świątek z marca tego roku, gdy wypowiadała się podczas turnieju w Dubaju. Chciałabym zobaczyć, jak WTA rozwija się, zyskuje na popularności, zmniejsza różnicę między WTA i ATP pod względem nagród pieniężnych i przyciąga fanów. Nasz tenis budzi te same emocje co ATP, Jest coś, co można znaleźć w kobiecym tenisie, czego za to nie znajdziesz w ATP. W czerwcu organizacja kobiecego tenisa zareagowała i przedstawiła nowy plan. Połączone turnieje WTA i ATP o randze 1000 i 500 będą miały zrównane płace od sezonu 2027, czyli jeszcze kilka lat trzeba poczekać. Z kolei stawki w imprezach trwających tydzień, niepołączonych, zostaną zrównane do 2033 roku. No, przyznacie, że dość szalona pod względem odległości perspektywa, ale dobrze, że w ogóle jest taka ta perspektywa. 2027 chodzi o turnieje takie jak no chociażby ten, co teraz trwa w Cincinnati, gdzie grają zarówno tenisistki, jak i tenisiści. Czy chociażby, nie wiem, imprezy w Miami i w Indian Wells, gdzie też na kortach grają zarówno kobiety, jak i mężczyźni. A i będzie także wzrost płac, jeśli chodzi o turnieje WTA 250. Ten wzrost ma dotyczyć mniej więcej 34%. To chodzi między innymi o naszą imprezę, czyli WTA 250 w Warszawie. Dobra informacja, bo może w ten sposób uda się przyciągnąć kolejne gwiazdy na korty Legii, czy gdzie organizacja związana z tatą Igi Świątek będzie tworzyła ten turniej w przyszłych latach. Teraz tak, jak już mówiłem i oczywiście to nie jest wielkie zaskoczenie, temat zarobków w tenisie na korcie wywołuje bardzo duże kontrowersje. Jedni uważają, że absolutnie nie, tenisistki nie powinny zarabiać tyle samo, drudzy z kolei mówią, że no właśnie powinny, że kobiety powinny zarabiać na korcie tyle samo co mężczyźni. I teraz przedstawię kilka argumentów, jakimi posługują się obie strony. Zwolennicy zrównania nagród często posługują się takim argumentem, otóż to jest relikt przeszłości, tak już było, kobiety, tak jak mówiłem, zaczynały z niższego poziomu, zarabiały mniej niż mężczyźni, zresztą no nie tylko w tenisie, generalnie w bardzo wielu zawodach, wciąż tak trochę jest w niektórych zawodach, a w tenisie było i właśnie czas z tym skończyć, odejść od tego i zrównać nagrody. Z tym związany jest także inny argument, otóż ci przedstawiciele, ta grupa uważa, że kobiety powinny zarabiać tyle samo, ponieważ wykonują dokładnie taką samą pracę jak mężczyźni na korcie. Czyli podróżują tyle samo po świecie, muszą trenować od małego, przechodzić przez wszystkie szczeble juniorskie, walczyć o docenienie ze strony sponsorów, zdobywać punkty do rankingu WTA, mężczyźni do ATP. Kobiety muszą właśnie, tak jak mówiłem, jeździć po całym świecie, zatrudniać często team wieloosobowy, bo dzisiaj to nie jest tak, że masz tylko trenera, ale często to jest fizjoterapeuta albo dwóch, psycholog, człowiek od diety. To są bardzo rozbudowane sztaby. Mówił o tym ostatnio kanadyjski tenisista Denis Szapowałow, dzisiaj 22 na świecie, który jest zaręczony ze szwedzką tenisistką, dzisiaj 141 na świecie Miriam Björklund.
I teraz zacytuję Szapowałowa, który w artykule dla portalu The Players Tribune, to jest zresztą ten sam portal, gdzie Iga Świątek jakiś czas temu pisała swój artykuł, i Szapowałow napisał tam tak. Byłem naiwny. Gdy zaczynałem grać, myślałem, że zawodowi tenisiści i tenisistki są traktowani w ten sam sposób. Potem poznałem moją dziewczynę Miriam, która naprawdę otworzyła mi oczy. Tak rozpoczął swój tekst Szapowałow. Idziemy dalej. Koszty w tenisie są szalone. Podróżujesz cały rok, nocujesz w hotelach, płacisz sztabowi szkoleniowemu. Wielkie gwiazdy nie muszą się tym martwić, ale większość walczy o to, by wyjść na zero. Niestety wygląda na to, że jeśli jesteś tenisistką, twoje szanse na przetrwanie są dużo mniejsze, bo jesteś kobietą. Tak uważa Szapowałow. Nie ma wątpliwości co do jednego, że koszty życia tenisistów, życia zawodowego są naprawdę duże. Często mówi się w artykułach gdzieś tam w mediach takich nie do końca związanych z tenisem, generalnie sportowych, albo nie tylko sportowych, tenisistka zarobiła tyle, tenisista zarobił tyle, ale jakby zapomina się o tym, że trzeba od tego odjąć podatki, w niektórych krajach nawet 50%, że trzeba policzyć, ile tenisista czy tenisistka wydają na sztab, na wszystkie przygotowania wokół, na loty, bo to często jest tak, że zawodnik, nie wiem, gdzieś szybko odpada, więc musi bardzo szybko z kolei ogarnąć sobie lot w inne miejsce, hotel, a wtedy nikt nie czeka na panią Świątek albo na panią, nie wiem, Sabalenkę albo Rybakinę, czy na pana Nadala, czy Djokovicia i trzeba ogarniać loty w wyższych cenach. No i to jest oczywiście duży problem, jeśli chodzi o finanse, ponieważ to wszystko kosztuje. I tak jest dużo lepiej, jeśli chodzi o tą czołówkę. Załóżmy, że mniej więcej pierwsza pięćdziesiątka obu rankingów zarabia na tyle dobrze, że nie musi się martwić. Ale już zawodnik czy zawodniczka z poziomu 80 WTA, 80 ATP albo balansujący na granicy pierwszej setki, to już są zawodnicy, zawodniczki, którzy mają problem. Wielokrotnie Magda Linette o tym opowiadała, że to wcale nie są tak piękne i różowe historie dotyczące tego, jak się zarabia w kobiecym tenisie, że jak się jest ponad setkę, czyli gdzieś, nie wiem, 105, 110, 150 albo jeszcze dalej, to czasami trzeba dokładać do interesu i nie jest aż tak pięknie i to nie są krezusi, jeśli chodzi o zawodników. Od razu podam kontrargument. Przeciwnicy zrównania zarobków w tenisie, jeśli chodzi o kobiety i mężczyzn, podają w takiej sytuacji argument, że kobiety właśnie nie wykonują dokładnie tej samej pracy, co mężczyźni na korcie. Powołują się takie osoby na to, że kobiety grają praktycznie cały sezon do 2 wygranych setów, a mężczyźni także do 3.
Problem w tym, że to nie do końca tak jest, ponieważ tak jak już mówiłem, mężczyźni grają do 3 wygranych setów zaledwie w turniejach wielkoszlemowych, czyli oczywiście w bardzo ważnych imprezach w kalendarzu męskiego tenisa, kobiecego też oczywiście, ale to są imprezy, które trwają, tak jak mówiłem, 2 tygodnie, czyli maksymalnie 8 tygodni w roku. Co oznacza, że przez większość czasu w danym sezonie mężczyźni nie grają do 3 wygranych setów, a do 2, tak jak kobiety. Swoistym paradoksem jest zresztą ta sytuacja, że zarobki są zrównane w turniejach wielkoszlemowych, gdzie panowie grają do 3 wygranych setów, panie do 2, a w pozostałych turniejach ATP i WTA, gdzie gra się do 2 setów w przypadku obu płci, to tam nagrody nie są zrównane. Mają być. W niektórych turniejach poszczególnych, pojedynczych dzisiaj są. Generalnie mają być, tak jak już mówiłem, do 2027 w dużej mierze, a w pozostałych do 2033, ale też wtedy nie będzie tak, że zrównanie będzie wszędzie, ale już od tego 33 w dużej mierze tak będzie w wielu turniejach. Tutaj pojawia się też taki pomysł. Ja nie mówię, że jestem za, nie przesądzam, ale ten pomysł jest, a może we wszystkich turniejach po prostu powinno się grać do 2 wygranych setów. I po problemie. Wtedy nie będzie narzekania, że mężczyźni muszą grać do 3 setów, że grają 5 godzin czasami, bo to jest i 5 setów, 2-2, potem 3-2. A może odwrotnie, a może to kobiety powinny grać do 3 wygranych setów w turniejach wielkoszlemowych. Czasami pojawia się ten argument, ale z drugiej strony trzeba jednak pamiętać o ograniczeniach ze strony płci damskiej i tego nie da się przeskoczyć. To nie jest kwestia jakiegoś seksizmu, tylko naturalnych barier, jeśli chodzi o biologię. Ale może tych barier nie ma, a może ich nie będzie w przyszłości. To jest wszystko kwestia do dyskusji. Przeciwnicy zrównania zarobków, jeśli chodzi o kobiety i mężczyzn na korcie, podają również drugi argument, który ich zdaniem jest absolutnie koronny, czyli kobiecy tenis nie wywołuje takiego zainteresowania jak męski. Czyli oczywiście brutalny, wolny rynek, kobiety oglądane są gorzej, a zatem cieszą się mniejszym zainteresowaniem w telewizji, sponsorzy nie płacą tak wielu reklam przy ich meczach w porównaniu do męskich, a więc te nagrody w turniejach męskich muszą być wyższe i dlatego męski tenis generalnie ma więcej pieniędzy. Na to zwracali uwagę zarówno w ostatnim czasie Novak Djokovic i Rafael Nadal. Teraz zacytuję fragment artykułu mojego redakcyjnego kolegi. Michał Kiedrowski swego czasu napisał tak. Turnieje ATP przyciągają o wiele większą widownię niż WTA. W 2016 roku, niestety świeższych porównań brakuje, BBC opublikowało dane, według których skumulowana globalna oglądalność turniejów ATP jest prawie 2,5 razy większa niż widownia turniejów WTA. 973 miliony do 395 milionów. Rzeczywiście są to dane, które coś mówią, ale można znaleźć również inne dane.
Sprawdziłem, badaniem popularności tenisa swego czasu zajmowała się m.in. firma Signal Media Limited, która współpracuje m.in. z Deloitte i EY, czyli nie jest to jakaś firma krzak. No i ona obserwowała tenis w latach 2004-2019 i wynikają z tych obserwacji bardzo ciekawe wnioski. Zdaniem tej firmy w latach 2004-2009 zainteresowanie męskim i kobiecym tenisem było na porównywalnym poziomie. Wszystko zmieniło się mniej więcej od 2010 roku. Wtedy to na scenę weszła w bardzo poważny sposób wielka trójka męskiego tenisa, czyli Rafael Nadal, Novak Djokovic, Roger Federer. Oni zdominowali rozgrywki męskiego tenisa, wygrywali zdecydowaną większość turniejów wielkoszlemowych i w dużej mierze przyćmili kobiece rozgrywki. Oczywiście była Serena Williams, czy Venus Williams, czy Maria Szarapowa, czy Wiktoria Azarenka, ale jednak one były w cieniu i to zdecydowanie Nadala, Federera i Djokovicia, co wpłynęło na zainteresowanie męskim tenisem. Z kolei od 2016 roku, zdaniem tej firmy, wskaźniki zainteresowania znów się wyrównały i znów to jest tak, że kobiecy i męski tenis cieszą się podobnym zainteresowaniem. A i oczywiście link do tego artykułu dam w opisie do tego odcinka. Część danych wskazuje, że mecze kobiecego tenisa oglądane są gorzej niż męskie. Być może tak nawet jest, ale to nie odpowiada moim zdaniem na dość ważne pytanie. Czy kobiecy tenis jest oglądany gorzej i przez to jest gorzej promowany, czy odwrotnie? Czy jest gorzej promowany i przez to jest oglądany gorzej? I teraz dwie historie, które są mi dosyć bliskie, bo widziałem je właśnie na własne oczy. Po pierwsze Roland Garros, tegoroczny i zeszłoroczny. Było 10 sesji wieczornych w turnieju paryskim, zarówno w zeszłym roku i w tym roku, bo to są takie jeden mecz na korcie centralnym, taki pod telewizję oczywiście w najlepszym czasie, około 21 czy 20. I tak, w zeszłym roku w tej sesji wieczornej na centralnym imienia Filipa Chatriera zagrały tylko raz panie i w tym roku też tylko raz panie. W tym roku to z tego co pamiętam to chyba była Sabalenka i Stevens. Bardzo swoją drogą ciekawy mecz. I pamiętam, jaki był atak na Amélie Mauresmo, czyli byłą tenisistkę, dzisiaj dyrektor turnieju Roland Garros, że jak to może tak być, dlaczego kobiety są aż tak bardzo w mniejszości, że to jest skandal. Pamiętam, że Iga Świątek zwracała na to uwagę, że nie rozumie, dlaczego jest tak, że tak rzadko, to ona w zeszłym roku to mówiła, że tak rzadko w sesji wieczornej, nocnej pokazywane są mecze kobiecego tenisa w Paryżu.
I pamiętam, że Amelie Mauresmo po tych słowach wyszła, zareagowała i przeprosiła. Tylko to było rok temu, przeprosiła, a w tym roku było dokładnie to samo. A WTA nic nie zrobiło, to znaczy milczało zarówno w poprzednim sezonie, jak i w tym roku. O WTA jeszcze będę miał okazję troszkę poopowiadać, bo rzeczywiście jeśli chodzi o nich, o ich organizację, to jest na bakier i to może mieć pewien wpływ na to, jak kobiecy tenis jest postrzegany i jeśli chodzi o zarobki dla tenisistek. Drugi przykład, który też wiąże się z WTA, to jest finał WTA Finals, czy finały WTA Finals 2022 w poprzednim sezonie Fort Worth. Generalnie rzecz biorąc, miałem okazję być właśnie tam na miejscu w Stanach Zjednoczonych. No i organizacja tej imprezy, delikatnie rzecz mówiąc, nie należała do najlepszych. Jak jeździłem Uberem już z samej kolejki, bo podjeżdżałem z Dallas, i jak jeździłem Uberem z kolejki do hali Dickies Arena, to wielu Uberowców pytało mnie, a pan na rodeo? Na tenis? Kobiecy tenis? Szok. No bo w tej hali właśnie odbywają się zwykle zawody rodeo, tenisa nie było od bardzo dawna i wszyscy byli zdziwieni. Nie było żadnych reklam na mieście związanych z tą imprezą. Na autobusach pojawiły się dopiero w piątek, a impreza ruszyła w poniedziałek. I to też były słabe reklamy, nie można było dobrze zauważyć, tam gdzieś była twarz Igi Świątek, ale słabo zauważalna. Promocja fatalna, mimo że hala była, jeśli chodzi o widownię, otwarta tylko do połowy, to i tak nie udało się tego zapełnić. Pamiętam, że było wiele osób, jeśli chodzi o organizację kobiecego tenisa na miejscu, ale jeśli chodzi o marketing, to niestety nie wyglądało to moim zdaniem dobrze, co sprawiało, że wiele osób nie wiedziało o tym w okolicy, że jest taki turniej i nie mogło przyjść. Nawet kibicować swoim dwóm Amerykankom, Coco Gauff i Jessice Peguli. Swoją drogą, jeśli chodzi o wybór miejsca, gdzie odbędzie się impreza w zeszłym roku kończąca sezon kobiecego tenisa, to ta decyzja podana została do publicznej informacji bardzo późno. W tym roku mamy sierpień, połowę sierpnia i też nie wiadomo nadal, gdzie odbędzie się WTA Finals 2023. To nie buduje powagi kobiecego tenisa i sprawia, że są nadal problemy również z finansami. Jeśli chodzi o tą firmę Signal Media Limited, to ona podała również oglądalność finałów wielkoszlemowych w 2018 roku. I co zaskakujące, w Australian Open i Roland Garros większym zainteresowaniem cieszyły się spotkania finałowe mężczyzn, ale już Wimbledonu i US Open najwięcej widzów oglądało mecze pań. Chodzi o 2018 rok. Bardzo to ciekawe. Jednocześnie ta firma przeanalizowała ponad 250 tysięcy artykułów w mediach w ponad 80 językach świata Właśnie z finałów wielkoszlemowych w 2018 roku. I wynika z tych analiz, że w przypadku każdej imprezy wielkoszlemowej sprzed 5 lat więcej artykułów dotyczyło męskich finałów niż damskich. Chociaż tak jak powiedziałem, na Wimbledonie i US Open większym zainteresowaniem cieszyły się mecze pań, jeśli chodzi o finały. Jak czytamy, nasze ustalenia wskazują, że pomimo podobnego poziomu zainteresowania fanów w 2018 roku, tenisistki były znacznie rzadziej opisywane w mediach. Z badań wynika też, że w przypadkach, w których tenisistki były opisywane, media koncentrowały się na ich osobowościach i charakterze, a nie na zdolnościach sportowych. Jest to forma osądu, z którą tenisiści płci męskiej rzadko muszą się mierzyć. Co do organizacji kobiecego tenisa, to ona ma problemy finansowe, miała już wcześniej, ale w ostatnich latach wyjątkowo duże, z uwagi na zamieszanie wokół Peng Shuai, czyli przypomnijmy chińskiej tenisistki, która jesienią 2021 roku, z tego co pamiętam, która poinformowała w social mediach, że była napastowana seksualnie przez dygnitarza partii komunistycznej i ta sprawa do dziś nie jest wyjaśniona. W reakcji na to działacze kobiecego tenisa wycofali się w ogóle z Chin, nie tylko turnieje, ale również chodzi o sponsorów. No i bardzo dużo na tym kobiecy tenis stracił, bo nie udało się niestety szybko zasypać tej dziury w budżecie WTA. Dopiero w ostatnich miesiącach pojawili się nowi sponsorzy. W związku z tym pojawił się też plan jakby wyrównania zarobków, o którym już mówiłem, do 2027 i 2033. Intencje WTA były bardzo cenne i bardzo dobre. Należy bić brawa, że stanęła organizacja po stronie tenisistki, która miała być napastowana seksualnie. No ale niestety problem polega na tym, że trzeba było również znaleźć pieniądze, a z tym przez długi czas był duży problem i przez to również chociażby te finały WTA Finals, jeśli chodzi o pulę nagród, bardzo osłabły i w porównaniu do ATP Finals to się w ogóle nie umywają niestety. Często pojawia się również ten argument, że kobiety i mężczyźni grają po prostu inaczej w tenisa. Mówiła o tym m.in. Serena Williams w wywiadzie telewizyjnym. To dwa kompletnie inne sporty. Mężczyźni uderzają szybciej, serwują mocniej. Tylko czy to oznacza, że płeć fizycznie słabsza powinna zarabiać mniej? Ta sama Serena Williams w wywiadzie dla Glamour wskazywała: pracujemy tak samo ciężko jak mężczyźni. Gram w tenisa od trzeciego roku życia. Czy będę musiała tłumaczyć mojej córce, że jej brat będzie zarabiał więcej na korcie, wykonując dokładnie taką samą pracę, bo jest mężczyzną? Podobnie uważa Andy Murray, tak samo jak Denis Szapowałow. Brytyjczyk mówił m.in.: ludzie często nie doceniają ilości pracy włożonej, by zostać czołowym tenisistą. I ta etyka pracy jest taka sama, niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą. Napisał w swoim artykule dla BBC kilka lat temu. Na pewno ostatnie lata, tak uważam przynajmniej, nie służyły Dyskusji dotyczącej zrównywania nagród w kobiecym i męskim tenisie, ponieważ, tak jak już mówiłem, mieliśmy wielką trójkę męskiego tenisa, która generowała gigantyczne zainteresowanie, Nadal, Federer, Djokovic, a po drugiej stronie pojedyncze wielkie gwiazdy, czyli Serena Williams, Naomi Osaka później, Ashley Barty, dzisiaj Iga Świątek, ale teraz to się powoli zmienia, ponieważ z jednej strony oczywiście mamy nadal Djokovicia i nie wiadomo, jak długo będzie grał, ale nadal dzisiaj nie rywalizuje, prawdopodobnie przyszły sezon będzie jego ostatnim w karierze, z kolei Federer już zakończył karierę. Po stronie kobiet z kolei mamy Igę Świątek, coraz bliżej Igi Arynę Sabalenkę i Jelenę Rybakinę i generalnie dość ustabilizowaną czołówkę kobiecego tenisa. Chociażby Pegula tam jest, Coco Gauff, Maria Sakkari. To już nie jest tak, że do półfinałów czy do ćwierćfinałów ciągle dochodzą inne tenisistki. Ta czołówka się stabilizuje, jeśli chodzi o kobiecy tenis i to również jest argument na rzecz kobiecego tenisa. Chociaż niektórzy powiedzą, że ten brak przewidywalności był właśnie cechą atrakcyjną dla kobiecego tenisa, że tym razem była ta w finale Wielkiego Szlema, innym razem inna. No to już jest bardzo kwestia gustów. Generalnie bez względu na to, w jakim kierunku pójdzie zarówno kobiecy, jak i męski tenis, dyskusje dotyczące zarobków na pewno nie znikną. Jestem ciekaw, co wy uważacie na ten temat. Piszcie koniecznie w komentarzach i oglądajcie poprzednie oraz następne odcinki programu tenisowego i zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam.